Witam Państwa. Znajdujemy się dzisiaj na polu produkcyjnym kukurydzy na ziarno wieloletniego klienta firmy PROCAM. Jesteśmy w miejscowości Mąkolin, gmina Bodzanów w województwie mazowieckim. W ramach rozgrywek Ligi Mistrzów Plonowania podchodzimy dzisiaj do próby bicia rekordów w plonie kukurydzy na ziarno w województwie mazowieckim. Plantacja, na której podchodzimy do próby pobicia rekordu, to odmiana kukurydzy Tonifi CS, sztandarowa odmiana z oferty PROCAM od wielu sezonów. Jeżeli chodzi o technologię uprawy, był tutaj zastosowany kompletny pakiet kukurydza, czyli pełna ochrona herbicydowa, także nawożenie w oparciu o mikroelementy, takie jak cynkofos, Prolif Max, a także stymulator wzrostu Improver. Dodatkowo wspomnę, że był tutaj stosowany przedsiewnie produkt Azotopower, który miał za zadanie zwiększyć zasobność azotu w glebie, a także preparat Ostrinia Stop, która przeciwdziałała zasiedleniu na kukurydzy larw omacnicy prosowianki.
W dniu 4 listopada w gospodarstwie rolnym pana Huberta padł rekord województwa mazowieckiego w największym plonie ziarna kukurydzy z hektara w ilości 16 700 kg o wilgotności 14%. Gratulacje.
Jak widać, mimo późnej już pory udało pobić się rekord plonu ziarna w województwie mazowieckim na odmianie Tonifi. Serdecznie zapraszamy Państwa do kontaktu z doradcami firmy PROCAM, do wyboru naszych rekordowych odmian z oferty firmy PROCAM i do zobaczenia na kolejnych próbach bicia rekordów.